Cześć, Biznes na boku, kolejny odcinek, a w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o zmianach zmian na Allegro i o innych zmianach, które już w sierpniu i we wrześniu zagoszczą właśnie na Allegro. Zapraszam. Jeśli chodzi o zmiany zmian, o których wspomniałem na początku, to chodzi dokładnie o to, że Allegro zmieniło troszkę zasady w tym, aby być smart. Przypomnę, wcześniej, aby od sierpnia no, mieć smarta, trzeba było mieć trzy odbiory w punkcie i dwie dostawy kurierem z przedrostkiem Allegro. Jednakże tutaj wszedł jeszcze taki jeden nowy zapis i to będzie od trzydziestego sierpnia wprowadzone dopiero, że aby być smart, to oprócz tego, że musimy mieć trzy odbiory w punkcie, to jeden z nich musi być z przedrostkiem Allegro One, czyli One Boxy, jak zwał, tak zwał. Jeśli chodzi o mnie, to ja cały czas miałem to włączone i korzystałem z tego non-stop, bo jedno zamówienie na tydzień tam wpadało i był spokój. Według mnie jaki jest minus tego rozwiązania? Na przykład jeśli ktoś nadaje w automatach paczkowych. No tu godziny graniczne mogłyby być troszkę podniesione, ponieważ na przykład w takim InPoście u mnie godziny graniczne są do godziny piętnastej, żeby nadać w paczkomacie. czternasta pięćdziesiąt dziewięć nadam paczkę, czy tam przed piętnastą, to ta paczka jeszcze zostanie odebrana w tym samym dniu i klient ma na kolejny dzień. No natomiast w Allegro One, no to jest niejako loteria. Niby do dwunastej możemy nadać taką paczkę, żeby klient dostał ją na kolejny dzień. Jednakże miałem taki przypadek z zeszłego tygodnia, przed godziną graniczną, gdzieś po jedenastej nadana paczka, no i nie została w tym samym dniu wyciągnięta z automatu. Oczywiście zgłosiłem reklamację, tak bym się nie dowiedział, tylko klient mi założył dyskusję. No ta usługa według mnie, jeśli chodzi o te nadawanie w automatach paczkowych, mogłaby działać tak fajnie jak w InPoście. No wtedy bym był w ogóle zadowolony. Powiedzmy, że do trzydziestego sierpnia jest, jeszcze jest dużo czasu i dużo do poprawy, więc mam nadzieję, że takie rzeczy no Allegro weźmie sobie bardziej do serca. To tyle o zmianach zmian, a teraz normalne zmiany, które już od sierpnia. Będę skupiał się stricte na tych ciekawszych według mnie. Pierwsza z nich jest taka, że Allegro zacznie usuwać aukcje czy tam oferty z kodami E A N G T I N, które są niepoprawne, czyli dla Allegro poprawny kod E A N to jest ten, który jest w bazie G S jeden i nie wiem, na jakiej zasadzie to będzie porównywane, ale jak to będzie działało w praktyce, no to tu dowiemy się dopiero od czternastego sierpnia. Kolejna sprawa, która też niejako mogła wywołać małe poruszenie wśród sprzedawców, to jeżeli ktoś brał udział w programie Allegro Ceny, no to tutaj Allegro zastrzegło sobie, że jeśli na własnym sklepie internetowym sprzedajemy taniej niż na Allegro, no to te oferty będą wykluczane po prostu z tego programu. A jak wiadomo, no z reguły wszystkim sprzedawcom zależy na tym, żeby na własnym sklepie mieć taniej niż na Allegro, no bo wiadomo, płacimy mniejsze prowizje. Ale jak to będzie miało zastosowanie w praktyce, nie wiem. Kolejna zmiana jest taką bardziej, wydaje mi się, pozytywną zmianą na Allegro i, i tu jest chyba jakiś taki ukłon może też w stronę sprzedawców, no że Allegro będzie mogło usuwać opinie o produktach, które nie dotyczą stricte samego produktu, a na przykład transakcji, czyli w produkcie, w opinii o produkcie jest informacja, a transakcja trwała za długo, kurier nie przyjechał, rozwalona paczka, nie polecam sprzedawcy. Tego typu opinie będą usuwane. Allegro sobie tu otwiera furtkę, że będą mogły być usuwane, bo to, czy zostaną usunięte, to jest druga strona medalu. Wszystkie opinie, nie, które nie dotyczą stricte samego produktu, a przebiegu transakcji będą usuwane, albo opinie, które przez boty będą wygenerowane, tak, a nie przez człowieka, lub opinie, które wystawione są po to tylko, żeby sztucznie zaszkodzić, albo sztucznie nawet zachwalić, bo jeśli ta opinia będzie super, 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 a, a produkt taki nie jest, niestety, no to będzie podejrzenie, że jest to też jakaś taka fejkowa opinia i taka opinia będzie mogła być pewnie usunięta. No i oczywiście, jeśli konto osoby wystawiającej opinię jest zawieszone, no to taka opinia też będzie mogła polecieć. Kolejna zmiana związana też troszkę z produktyzacją. No widać, że tu produktyzacja bardzo mocno idzie, się rozwija chyba zgodnie z planem. Jak sobie przypomnę rozmowę z Kasią z Allegro, to do końca chyba dwa tysiące dwudziestego czwartego no, ma być zrobiona na miszmaszy. No jak na razie widzę, że yy, kolejny punkt wchodzi w sierpniu, czyli zostanie ograniczona możliwość dodawania niektórych produktów do katalogu, jeżeli Allegro będzie miało jakby pełną gamę produktów czy listę produktów danej marki, tak? Czyli niektórzy sprzedawcy specjalnie tam rejestrują coś pod nowym E A N-em, żeby wystawić podobny produkt, ale odpiąć się z całej tej produktyzacji, no to tutaj po tym E A N-ie nie będzie E A N brany pod uwagę pewnie, tylko po parametrach Allegro będzie mogło stwierdzić, że to jest dokładnie ten sam produkt i żeby nie tworzyć duplikatów, to wszystkie będą połączone w te same oferty. Czyli jak widać, amazonowy buy box troszkę coraz bliżej na Allegro. No i to, jeśli chodzi o sierpień, to tyle, ale wrześniowe zmiany też niektóre są ciekawe według mnie, bo na przykład od czwartego września y, z-, będą zmiany w programie Super Sprzedawca.
I tutaj będzie łatwiej zostać super sprzedawcą, szczególnie początkującym sprzedawcą, tak? No bo do tej pory trzeba było mieć dziesięć jakichś wymagań, teraz będą tylko cztery, ale główna taka przeszkoda, aby zostać super sprzedawcą, była taka, że potrzebowaliśmy stu ocen, co jak wiemy przy tempie wystawianych komentarzy przez użytkowników, no czasami trwało troszkę długo, jeśli komuś zależało, żeby mieć ten cudowny znaczek S przy swojej nazwie użytkownika. Teraz wystarczy pięćdziesiąt transakcji z ostatnich trzydziestu dni, ale na to będzie się składała bardziej jakość sprzedaży. Weryfikacja będzie przeprowadzana codziennie. Nie trzeba czekać miesiąc, tylko dziennie będziemy mogli dołączyć do programu super sprzedawcy lub z niego wypaść. No i oczywiście w ciągu ostatnich trzydziestu dni no, nasza jakość nie może spaść poniżej poziomu dobrego. Jeśli chodzi jeszcze o zmiany takie logistyczne, to od piątego września z jednej strony też fajna zmiana, bo widzę, Allegro rozszerza możliwości i punktów, w których możemy nadawać i odbierać paczki. Chodzi mi o formę dostawy wysyłam z Allegro. I wejdzie taka mini przesyłka, która w Smarcie będzie darmowa, a poza Smartem będzie kosztować trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Nadamy ją w Poczcie Polskiej, w placówkach poczty, więc yy, wymiary będą ograniczone, bo będzie to jakby koperta o wymiarach trzydzieści dwa i pół na dwadzieścia trzy na dwa centymetry. Dla jakichś małych elementów, małych rzeczy, no to jest znowu dla klientów plus. No i jeszcze piątego września wejdzie Allegro Automat D H L Pop Box. Jeśli macie odbiory w punkcie D H L, no to ta usługa zostanie automatycznie włączona. Ja powiem Wam szczerze, że no nawet jestem zadowolony z D H L-a. Wiem, że u mnie kurier na przykład w Żabce między dziewiątą a jedenastą tak się pojawia, więc w tych godzinach próbuję nadać paczkę, bo tam wpadnie, wpadną może trzy zamówienia w, zamówienia w tygodniu, jeśli chodzi o Allegro D H L, więc dla mnie to nie ma problemu. Więc te paczki docierają też na drugi dzień i tu jeszcze nie miałem jakiejkolwiek reklamacji czy opóźnienia, więc tu jestem zadowolony. No i yy, dodatkowo klient będzie mógł sobie zamówić taką do tego automatu paczkowego, a my nadamy to standardowo przez wysyłam z Allegro, bez dodatkowych umów czy opłat. A jeśli już jesteśmy przy automatach, to jeszcze ostatnia zmiana. Orlen również będzie jakby zawierał się w wysyłam z Allegro, czyli bez konieczności podpisania umowy z Orlenem. Będziemy, mając konto na Allegro, będziemy mogli dodać tę formę dostawy. A Orlen widzę, że staje się coraz bardziej popularny, przynajmniej na przykład na własnym sklepie klienci coraz częściej wybierają tę formę dostawy. Ja mam zintegrowane to z B L Paczką i tam są spoko ceny według mnie, natomiast jeśli będzie można rozszerzyć te punkty o Orlen, No to już będziemy chyba mieć na Allegro całą gamę dostępnych wszystkich przewoźników, więc wybór będzie naprawdę duży. No i podsumowując, no przed tym czwartym kwartałem dzieje się bardzo ciekawie i będzie gorąco, przynajmniej na Allegro. No i mam nadzieję, że te wprowadzone zmiany pomogą bardziej sprzedawcom niż zaszkodzą, ale tego wszystkiego tak naprawdę myślę, że dowiemy się dopiero po trzydziestego sierpnia, kiedy zobaczymy, ile osób zostanie w Smarcie, a ile z niego wypadnie. Tyle w dzisiejszym odcinku. Dzięki, że byliście ze mną i jak zwykle do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!